Czy byliście w tym roku grzeczni? Na pewno każdy z Was słyszał to pytanie, będąc dzieckiem, przy okazji świąt Bożego Narodzenia. Ja mam na imię Dawid i zapraszam Was na ostatnią, ale nie mniej ważną część naszego świątecznego prezentownika, tym razem skupiającego się na potrzebach dzieci i młodzieży. Chociaż dzisiejsze propozycje prezentowe są skierowane raczej do młodszej części naszej widowni, to podejrzewam, że dorośli również znajdą tutaj coś dla siebie. A więc, droga młodzieży, o co warto poprosić Mikołaja? Na pewno o nowe słuchawki True Wireless Audio-Technica ath-anc300tw lub słuchawki gamingowe Audeze Mobius. Do młodzieżowego pokoju dobrym pomysłem będzie Yamaha musiccast 20 lub Audio Pro BT5. Jeśli zaś chcecie móc zabrać dźwięk ze sobą, tu sugeruję głośniki vifa Reykjavik. Pierwsza propozycja to nowoczesne słuchawki typu True Wireless Audio-Technica ath-anc300tw. Należą do serii Quiet Point, oferując idealną równowagę między wygodą, funkcjami i wydajnością w kompaktowej konstrukcji. Zapewniają również najlepszy w swojej klasie dźwięk dzięki łączności Bluetooth z kodekami aptX HD i AAC oraz układ redukcji hałasu. Do zestawu dołączono etui pełniące rolę powerbanku, dzięki któremu łączny czas działania wynosi aż do 18 godzin. Dając te pchełki w prezencie, koniecznie wspomnijcie o aplikacji Audio-Technica Connect, z poziomu której nie tylko można sterować ich pracą. Przede wszystkim znajduje się tam narzędzie pozwalające na odnalezienie np. zgubionych na spacerze słuchawek. Każdy z nas lubi od czasu do czasu pograć w coś na komputerze, jednak nie oszukujmy się, to młodsze pokolenie ma na to więcej czasu. Dlatego też druga propozycja to słuchawki gamingowe Audeze Mobius. Dzięki takim funkcjom jak dźwięk 3D wspaniale sprawdzą się także przy oglądaniu filmów, a Bluetooth i przede wszystkim planarna konstrukcja sprawiają, że Mobiusów można używać również jako słuchawek stricte do muzyki. Naszpikowane elektroniką oraz żyroskopami są w stanie śledzić ruch naszej głowy, co najłatwiej zobrazować dzięki aplikacji na komputery PC oraz laptopy. Dźwięk może nas otaczać lub pozostać w jednym punkcie, a my w zależności od ruchów głowy usłyszymy scenerię z lewej lub z prawej strony. Trzeba przyznać, że tych słuchawek pozazdroszczą także dorośli, dlatego wybierając je na prezent dla naszych pociech, warto samemu być grzecznemu, może wtedy pozwolą nam one co jakiś czas z nich skorzystać. Jeśli zaś wasze dzieci wolą od gry na komputerze konsole, warto zainteresować się modelami Penrose i Penrose X, również marki Audeze. Dźwięk to nie tylko słuchawki, dlatego trzecim pomysłem na prezent jest głośnik Multiroom Yamaha musiccast 20. Skromna forma co prawda nie mówi wiele, jednak są one niezwykle wszechstronne. Dzięki obsłudze systemu MusicCast z powodzeniem możemy na nim słuchać muzyki z ulubionych serwisów muzycznych. Właściwie wystarczy podłączyć go do prądu i skonfigurować w domowej sieci. Aplikacja umożliwia np. parowanie duetu MusicCastów 20 w pełnoprawny system stereo. Ponadto w aplikacji odnajdziecie również funkcję budzika, co szczególnie przyda się w czasie roku szkolnego. I mała podpowiedź dla rodziców. Mając aplikację w telefonie, możecie zdalnie uruchomić muzykę i regulować głośność. Dobra rzecz, jeśli wasze potomstwo niezbyt chętnie chce wyjść rano z łóżka.
Jeśli jednak obsługa przez Wi-Fi jest zbędna, a styl skandynawski bliższy sercu, Audio Pro BT5 będzie idealnym pomysłem na prezent. Jest to głośnik Bluetooth zasilany bezpośrednio z sieci. Ten model zdecydowanie potrafi zamienić dostarczony mu prąd na fantastycznie brzmiącą muzykę. Poza łącznością Bluetooth 4.0 do dyspozycji oddano nam także wejście AUX 3,5 mm, pod które można podłączyć praktycznie każdy sprzęt posiadający wyjście słuchawkowe. Głośnik ten nie tylko sprawdzi się do słuchania muzyki, ale również filmów i jako głośnik komputerowy. Umiejscowiony na tylnej ściance port Bass Reflex faktycznie potrafi dmuchnąć powietrzem, a co za tym idzie, głośnikowi nie brakuje basu. Mimo mało sprzyjających okoliczności, warto pomyśleć też o sprzęcie w pełni mobilnym. Ostatnia na dzisiaj sugestia na prezent to głośnik vifa Reykjavik. Kompaktowa forma kryje w sobie dwa przetworniki wysokotonowe i jeden średnio niskotonowy. Takie połączenie generuje naprawdę wysokiej jakości dźwięk, który potrafi pokonać nawet większe tego typu rozwiązania. Złącze USB-C zapewnia poza szybkim ładowaniem możliwość podłączenia do komputera. Ten zaś wykryje go jako urządzenie audio i rozpocznie odtwarzanie dźwięku. Skórzany pasek i dedykowane etui ułatwiają transport, a niewielkie gabaryty sprawią, że głośnik bez problemu zmieści się w praktycznie każdym plecaku. Jego charakterystyczna obudowa sprawi, że bez problemu podzielicie się dźwiękiem ze swoimi znajomymi. Jeśli jednak nie macie pewności, jaki sprzęt audio wybrać dla Waszych pociech, dobrym pomysłem może się okazać karta podarunkowa. Można ją zasilić dowolną wybraną przez Was kwotą i będzie honorowana w każdym salonie sieci Top Hi-Fi. Wasz syn lub córka z pewnością będą szczęśliwi, mogąc wybrać samodzielnie prezent z szerokiej gamy urządzeń. A jeśli chcielibyście sprawdzić szczegóły techniczne czy też dostępność kolorów poszczególnych urządzeń, zapraszam na naszą stronę tophifi.pl. Ponadto jesteśmy do Waszej dyspozycji zarówno na Facebooku, telefonicznie, jak i pod adresami e-mail poszczególnych salonów. Szczegóły znajdziecie w opisie pod filmem. A tymczasem pamiętajcie o zasubskrybowaniu naszego kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi nowymi filmami. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Dzięki wszystkim za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia już niebawem.